No siema, wchodzimy sobie już w tę finałową część arku, co możemy poznać po takich nagłych przyspieszeniach akcji i szybkich rozwiązań, które nie powiem, podobają mi się. Jak możecie się też pewnie domyślać, jedna rzecz bardzo mnie zaskoczyła, druga trochę irytowała, więc tradycyjnie wszystko sobie obgadamy. Pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić ocenę i jazda. Na początek kilka słów o animacji, bo chyba wróciliśmy sobie do takiej średniawki, którą widzieliśmy wcześniej. Na pewno nie jest ona rodem z tych niesławnych czterech odcinków, ale te obrazy czy animacja są po prostu przeciętne, na jakichś tam niskich klatkach, ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to odcinek, w którym potrzebujemy czegoś takiego, a jak już doszło do jakiejś akcji, w której trzeba było troszeczkę to zanimować, no to sprawiła się ona bardzo dobrze, ale powiemy sobie o tym później. Najpierw mamy Chojuro, od którego na pewno nadal oczekujemy wiele więcej niż to, co do tej pory widzieliśmy, ponieważ na tę chwilę wszystko, co zrobił w tej wojnie, to dał się zrobić, przez co plan Isariego z zaatakowaniem z gór przez ląd mógł się udać, ale nie udał się przez kompetencje jednostek, więc to jest teraz jego czas na odkupienie, na pokazanie nam, że jednak zasługuje na to miano, na to miano Kage i jednak nie jest tym najgorszym, ponieważ myślę, że na spokojnie on z Kage wioski Skały walczą o to miano najgorszego nawet w historii, więc zobaczmy, jak się sprawi. Tutaj dowiaduje się, że Kagura umiera, co oczywiście nim wstrząsnęło. Wydaje mi się, że traktował on go jak swojego syna, jak swojego przyszłego następcę, więc tutaj też możemy w nim wyczuć taką chęć całkowitego zmiażdżenia ich wszystkich, żeby już nigdy nie sprawili nikomu problemu. Jednak po chwili dowiaduje się o tajnej wiadomości od Isariego z Funato i natychmiast jak na Kage przystało troszeczkę otrzeźwiał i mówi, że tak szczerze nadal z chęcią unicestwiłby calutki ten klan i nie miałby z tym wielkiego problemu, ale patrząc właśnie przez pryzmat swojej pozycji, musi być realistą i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku słowami Isariego, będą mieli oni przewagę w negocjacjach, dlatego iż oni zajęli już jakieś pozycje, są na wyspach, mają na widelcu cywili. I jasne jest to, że siła wioski mgły jest nieporównywalnie silniejsza, ale przy tej eksterminacji tego klanu zginęliby niewinni ludzie, a do tego on nie może doprowadzić. Fajnie, że zdają sobie z tego sprawę i mimo śmierci Kagury stawia tą rzeczywistość ponad swoimi odczuciami, więc tutaj dla niego mały plusik, ale lećmy sobie dalej. Bo do biura Mizukage wchodzi sobie Isari ze swoim zaufanym przybocznym. I tutaj w tej rozmowie, co mnie cieszy, nie ma nic powiedzianego tak jasno, nie jest ona tak bardzo spłaszczana i przeprowadzona w byle jaki sposób, troszeczkę można wyczuć tę politykę i właśnie te negocjacje, których oczekiwałem, więc Isari zaczyna, że ich celem nie jest odebranie im tego kraju, więc Chojuro bardzo dobrze sugeruje mu, że prawdopodobnie zauważył, że sytuacja jest dla nich niekorzystna, dlatego teraz chcą jakoś wyjść z tej całej sytuacji. Isari to odpiera, że coraz więcej ochotników dołącza do ich armii, coraz więcej niezadowolonych ludzi, najemników. Ich struktury są bardzo solidne i to nie będzie taka łatwa przeprawa. Chojuro oczywiście znowu to odbija, mówiąc, że mają spore rezerwy, po które mogą w każdej chwili sięgnąć, jednak nie chcą być aż tak brutalni. Więc cieszy mnie to, że nie potraktowali tej rozmowy byle jak, bo wydaje mi się, że na tych początkach Naruto, w tych pierwszych kanonach, ta rozmowa potoczyłaby się bardzo wprost i bardzo dziecinnie, ale akurat ten ark pokazuje nam, że niezbyt skierowany jest do dzieci mniej niż trzynaście lat, więc bardzo duży plus. Kiedy już ta dwójka prawie doszła do tego wspólnego konsensusu, to na ekranie odpalił się Araumi, który przejął wszystkie nadajniki i nadaje na cały kraj.
Mówiąc bardzo wprost, że nie będzie się już bawił, przyszykował swoje wszystkie siły, uderzy raz a dobrze i wygra tą bitwę. I tutaj się tak zastanawiałem, co teraz będzie z tym Isarim, czy on dołączy do wioski mgły, czy później razem z Boruto będzie chciał przekonać ten swój lud, żeby przestali walczyć. Jednak nagle stało się coś, co mam wrażenie mogłem, powinienem się spodziewać, ale naprawdę się nie spodziewałem. Czyli Isari został w jednej chwili zabity, przebity swoim mieczem, który tak naprawdę należy do Araumiego i wygląda na to, że on go w pełni kontroluje nawet na odległość, więc naprawdę jestem zaskoczony. Ten ark jest naprawdę bezlitosny i możemy być tylko pewni tego, że ludzie z Konohy przeżyją, a może i nawet tego nie, bo takie postacie jak Denki czy Iwabe nie ma w mandze, więc nic by się nie stało, jeżeli w kanonach by umarli. Bardzo śmiało i brutalnie sobie tutaj działają i to mi się ogólnie podoba, jednocześnie mi szkoda tej postaci, bo dopiero co dwa odcinki temu naprawdę go polubiłem i zobaczyłem w nim potencjał. Niestety, jeżeli ja widzę w kimś potencjał, no to, no to zaraz umiera i zadziało się to tutaj z każdą postacią, więc ja już lepiej o moich ulubionych postaciach nic nie mówię. Tutaj tak troszeczkę na siłę możemy znowu wpiąć małego minusa Chojuro, który jest całą sytuacją bardzo zaskoczony, a nawet możemy powiedzieć, że zdezorientowany i przestraszony, przez to mało sam nie zginął, jednak uratowała go jego prawa ręka, jednym ciosem niszcząc doszczętnie miecz. Jednocześnie pytając, czy czasem nie zranił pana, co wydaje mi się troszeczkę takim znieważeniem. Oczywiście nie miała tego na myśli, ale jednak jest to Kage. I tak jak mówię, jest to taki minus troszeczkę na siłę. Miał prawo być zdezorientowany, ale rozumiem też ludzi, którzy uważają, że Kage powinien bez problemu przed takim czymś sam się obronić. Także niestety Isari wszedł z buta i w szybki sposób wyszedł martwy. Może i was zaskoczę, ale ta śmierć boli mnie najbardziej. W sensie najbardziej szkoda mi tej postaci. Może to też wynika z tego, że o Kagurze i Hebiichigo wiedziałem dawno, bo w tamtym czasie byłem bardzo do tyłu z kanonami, więc jakieś informacje chcąc nie chcąc do mnie dochodziły, ale to po prostu oglądałem z otwartą buzią. Przejdźmy więc sobie do bardziej irytującej rzeczy, o której też pewnie będziecie wspominać, bo jest to Boruto, który przez dosłownie dziesięć minut czasu ekranowego jest zdziwiony, ma otwartą buzię, nie może wydusić z siebie słowa, jest po prostu zdruzgotany tym, co się w tym momencie dzieje. Ja mam wrażenie, że nie jest to jakiś smutek, ale właśnie taka totalna dezorientacja i zdziwienie, tylko tak naprawdę czemu on się dalej dziwi i co najważniejsze, czemu on się o to obwinia. Został przez Seiren zaatakowany, prawie zabity, kompletnie nie wiedząc, kim ona jest. Na dodatek to nie on zadał jej cios, tylko Kagura, a do tego jeszcze nie zabili jej, tylko zranili. To się naprawdę w głowie nie mieści, jak Boruto, jak Boruto w tym arku ma mały mózg. A może to i nie odnosi się do inteligencji, ale do tego jego spokojnego wychowania w wiosce, gdzie nigdy nic się nie działo. Trwała taka era pokoju, gdzie o wojnach krążyły tylko legendy, ale no nadal po tych wszystkich przejściach z Otsutsuki, po tych, po tych arkach, widząc Boruto takie zaskoczenie tak prostymi, naturalnymi rzeczami, jest siłą rzeczy irytująca. Na szczęście w tej serii istnieje ktoś taki jak Kawaki i kolejny raz stara się to wszystko sprowadzić na ziemię, mówiąc do zastanawiającego się Boruto, że to wszystko jest naprawdę banalnie proste. Gdy ktoś cię atakuje, odpowiadasz na atak, a nie rozkładasz ręce i dajesz się zabić. Nie podoba mi się też tutaj reakcja Sarady, która mówi: Kawaki, zastanów się nad tym, co teraz czuje Boruto. Ja właśnie się zastanawiam nad tym, jak może czuć się Boruto i nadal nie mogę się namyślić, ponieważ całe to jego myślenie nie ma kompletnie sensu. I teraz uwaga, co się dzieje. Boruto wymyślił, że już wie, co chce zrobić. On powstrzyma tę wojnę, teraz pójdzie do Chojuro, powie mu, powie mu, żeby przestał walczyć i to samo powie Ikadzie i żyli długo i szczęśliwie. Bardzo w tej całej debilnej scenie podobają mi się reakcje i miny Kawakiego, który po prostu nie dowierza zidioceniu, jakim, jakim oni wszyscy się kierują. Boruto daje pomysł, cała reszta po prostu mu ufa, nieważne co o tym sądzi, w końcu jest to Boruto, więc weźmy to pod uwagę, że, że autorzy są świadomi tej jego głupoty, pokazując nam właśnie takie reakcje, więc mam nadzieję, że koniec końców nie wyjdzie na jego i czegoś on się tutaj nauczy, że to nie będzie tak jak w Shippudenie, że będzie przeczył każdej możliwej logice, powie ja zakończę tę wojnę, zrobię tak, że nikt nie zginie i naprawdę nikt nie zginie, chociaż to nie ma najmniejszego sensu, oby to wszystko nie szło tą drogą. Tutaj właśnie dochodzi do sceny, w której animacja troszeczkę się odpala, ten mały fragmencik jest po prostu bardzo dobry. Jest to wymiana między Buntan a Iwabe, która chce oczywiście powstrzymać Boruto, bo jest to dla niej totalnie głupie, jednak jej myślenie troszeczkę różni się od tej Kawakiego. Ona po prostu ma na myśli zemstę i to, że nieważne są powody Funato, ich wszystkich po prostu trzeba zabić. Wydaje mi się, że najtrzeźwiejszą i najlogiczniej myślącą tam osobą jest Kawaki, który tak naprawdę z ludźmi miał najmniej wspólnego, ale jednak powiedzmy dzięki temu swojemu ojcu i Ishkiemu nauczył się, że naiwność nie popłaca. Tak więc Boruto i jego przydupasy ruszają do Chojuro, mając nie wiadomo jaki plan. Jestem bardzo ciekaw, jak Chojuro na to wszystko zareaguje. Mam po prostu nadzieję, że nie będzie to totalny happy end i szczerze to mam dobre przeczucia, widząc po tym, że naprawdę nie boją się jakichś odważnych decyzji w tym arku i lecą po prostu jak chcą. Fajnie też wszystko zwieńczył Kawaki, widząc plecy Sarady, Mitsukiego i Boruto, mówiąc skończony kretyn, idąc w swoją stronę. Na koniec mamy jeszcze scenki z Ikadą, który stał się bardzo pewny siebie, nie interesuje go już kompletnie nic, tylko zniszczenie wioski mgły. I tutaj tylko potwierdzę, że to nie jest dla mnie jakaś dziwna, nagła przemiana, bo w poprzednich trzech, czterech odcinkach bardzo dobrze nam to przedstawiono. Więc jeżeli widzę osobę po takich przejściach, która straciła wszystkich, na których jej zależy, zyskał wielką moc, zyskał armię, zyskał zaufanie ojca, a co za tym idzie wielką pewność siebie, wcale się nie dziwię jego obecnemu zachowaniu, a jego pierwszą decyzją jest popłynięcie przez bardzo wzburzone morze, w których najprawdopodobniej część ludzi z Funato zginie, ale będzie to najlepszy i najszybszy możliwy atak na wioskę mgły, co wyjdzie koniec końców na strategiczny plus. Więc tak podsumowując to wszystko, zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, ten ark naprawdę sobie skacze poziomem i jeżeli dobrze to wszystko się skończy, to naprawdę nie do końca będę wiedział, co o nim myśleć. Z jednej strony uznałbym go za najbardziej niedoceniany ark całego Boruto, bo miał naprawdę odważne i dobre momenty, ale ten sam początek i środek naprawdę na tym wszystkim się mocno odbiło. Tak czy inaczej na podsumowania na pewno jeszcze przyjdzie czas i wydaje mi się, że zmierzamy sobie już ku temu końcowi tego arku. Potrwa to najprawdopodobniej maksymalnie pięć odcinków i prawdopodobnie wtedy zaczniemy kolejny kanoniczny ark, bo manga niestety, ale nadal jest zbyt blisko. Naprawdę jeden chapter na miesiąc to jest o wiele, o wiele za mało. Jeżeli wychodziłoby to co dwa tygodnie albo co tydzień, to cała ta seria wyglądałaby naprawdę całkiem inaczej. Mimo wszystko póki co te kanony sprawiają się, sprawiają się dobrze, więc dajcie znać, co sądzicie właśnie o śmierci Isariego, o Chojuro, o zachowaniu Boruto Buntan Kawakiego, o lizaniu dupki dla Boruto i takim bardzo nadgminnym zaufaniu mu. Jestem ciekaw, co sądzicie. Zostawcie jakąś ocenę, wbijcie sobie na socjalki. Do następnego i cześć.